Cześć, witajcie. Ja jestem Mediafun, a to jest vlog o mediach, reklamie i marketingu. Patotreści, patostreamerzy, pewnie Kruszwil i Fame M M A oczywiście też w tym odcinku się znajdzie. Więc lecimy, zobaczymy, jak z nimi walczyć. Czołóweczka. Czołóweczka. No, ciekawe rzeczy dzieją się na froncie walki z patotreściami. Hmm. Może za parę dni na blogu opublikuję szerszy taki, taki status, co się dzieje, co się wydarzyło, jak, jak, to, jak to będzie wyglądało. Gdzieś tam słowo pisane będzie inaczej też wchodziło i będzie można to jakoś sensownie uporządkować. Ale co się wydarzyło ostatnio? W ogóle gdzieś tam, gdzieś tam wrócę do początków, czyli do pierwszego, do pierwszego spotkania u Rzecznika Praw Obywatelskich, które od, odbyło się w zeszłym roku i gdzieś tam niektórzy tam troszkę tam śmieszkowali, ale, albo nie wierzyli, że dobra, spotkało się paru ludzi, pogadali i tyle. I tutaj właściwie należą się, rzadko to się robi przy okazji instytucji publicznych, ale słowa uznania i podziękowania za taką wytrwałość i za sens działania, ponieważ tych takich spotkań było kilka. Trzeba było sporo wysiłku, żeby zebrać ludzi, dla których patostreaming, patotreści, jakość treści w internecie nie jest głównym priorytetem zawodowej działalności, więc trzeba ich zebrać, umówić, zorganizować, zorganizować miejsce, zaplanować czas, jedno, drugie, trzecie, czwarte spotkanie. I to się Rzecznikowi Praw Obywatelskich i całemu zespołowi super udało, bo udało się to nagłośnić sprawę, udało się zrobić klimat i środowisko, gdzie nastąpiła wymiana informacji, uświadamianie, czym są patotreści, jak z nimi walczyć, zebrać różne stanowiska prokuratorów i policjantów, i naukowców, i ludzi zajmujących się internetem, i głosy od platform internetowych. Wiele, wiele różnych ciekawych rzeczy się w ten sposób wydarzyło, a przede wszystkim udało się nagłośnić. Też pojawiają się takie, takie głosy, że może tych patostreamerów nie warto nagłaśniać, nie warto o nich mówić, bo wtedy zdobywają popularność. I o ile nagrywam ten film, kiedy Kruszwil tam został usunięty, wywalony z LiveTube'a, kanał ma, dostał ostrzeżenia i, i ekipa Kruszwila wydała oświadczenie. Więc prawdopodobnie po tym, znaczy już się zresztą pojawiły kanały typu tam dokumentary, czy komentary, komentary, tak, e, komentujące oczywistości, e, oczywiście czekają na taki, na taki moment i Kruszwil, Kruszwil e, w tytułach, zresztą sam pewnie wrzucę tytuł Kruszwil w, w temacie, jakby nabijają wyświetleń i wśród tej młodszej publiczności jakby budują pozycję e, Kruszwila.
Ale mówienie o patotreściach, patostreamerach, nie, ty, nie tylko o Kruszwilu, o, o Kruszwilu, ale o, o innych wśród, wśród dziennikarzy, wśród um, naukowców, wśród rodziców, nauczycieli, uświadamia im jakby skalę problemów, skalę zagrożenia i podpowiada im, co ewentualnie e, robić, czy rozmawiać ze swoimi dziećmi, jak, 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 jak je chronić. To, to są istotne rzeczy i, i ważne, i to, i to się dzieje. I tutaj akurat nie mam żadnych wątpliwości, że mówienie i nagłaśnianie tego problemu właśnie wśród tych, którzy są za dzieciaki odpowiedzialni, przy, przynosi skutki. No właśnie, bo te dzieciaki, ochrona, ochrona dzieci się, się pojawia. Ale ja tą sprawę związaną z patotreściami porównałbym do takiej, do miasta. I w każdym mieście jest jakaś taka gangsterska dzielnica, gdzie nie warto wchodzić po zmroku, nie? I tam, bo tam się dzieją rzeczy niebezpieczne. I każdy normalny człowiek wie, że tam, tam się nie, nie, nie wchodzi. No i tam w tej dzielnicy dzieją się różne rzeczy. Czasami ci gangsterzy między sobą tam się mogą powybijać i tak dalej. Okej. To jest jakaś tam e, część miasta, do której się nie wchodzi. Natomiast kiedy, kiedy z tej dzielnicy zaczyna się e, to zło, te, e, te nieciekawe rzeczy wylewać na normalne dzielnice, kiedy na moim podwórku zaczynają się robić coraz większe rozróby i tak dalej, kiedy na, do miejsc, gdzie bawią się dzieciaki, dociera to zło, to wtedy warto reagować. Traktować ten internet, tę swoją część jako część publiczną. Zresztą tak się właściwie dzieje i również na tym poziomie prawnym. W zeszłym roku wyrokiem Sądu Najwyższego, właśnie w którejś tam sprawie, nie pamiętam w tej chwili, internet został uznany jako przestrzeń publiczna. I to y, powoduje, że kolejne sprawy, czy kolejne przekraczanie granic, które będą miały miejsce w sieci, będą brane i rozpatrywane troszkę pod innym kątem, a mówiąc wprost, bardziej poważnie. I również bardzo ważne, bardzo po, o wiele bardziej poważne konsekwencje będą mieli ci, którzy tę granicę przekraczają. E, oczywiście ci, którzy ewidentnie przekraczają prawo, czyli pobicie, e, jakaś tam agresja, e, różnego rodzaju czyny niedozwolone, które dzieją się na streamach, tu właściwie prawo jest uporządkowane. Wkracza policja, prokuratura, super, jakby mechanizm prawny się uruchamia. Dosyć ciekawe rzeczy dzieją się, jeśli chodzi o wyroki. Bo ja też w tej całej walce z patostreamingiem, z patotreściami jestem bardzo ostrożny, jeśli chodzi o kasowanie, usuwanie tych treści. Jeśli przeginają, przekraczają prawo, jasne, nie mam żadnych wątpliwości. Natomiast tutaj trzeba być bardzo ostrożnym, żeby nie wylać dziecka z kąpielą i żeby w tej kasowania, usuwania tych, tych, tych kanałów Nie zapędzić się, bo sami my jako, jako twórcy możemy dostać od tego rykoszetem. Natomiast wszelkie działania, które ograniczają im działanie, ograniczają ich, ich możliwości zarabiania czy stania się gwiazdami, uważam, że, że są wskazane. I za chwilę do, do nich, do nich wrócę. Natomiast zwróćcie uwagę na niektóre wyroki, które, które ostatnio zapadły. Nie widziałem co prawda wyroku i nie wiem, jaki, jak, jak, jaka dokładnie jest treść wyroku dla Daniela Magicala, czyli pana Wierzyńskiego z Torunia, ale on nie streamuje, więc prawdopodobnie, nie wiem na jak długo, został, dostał zakaz streamowania albo publikowania treści w internecie. Całkiem świeża sprawa, chociaż film powstał w dwa tysiące siedemnastym roku, ale teraz zapadł wyrok youtubera z Hiszpanii, który oprócz kary więzienia w zawieszeniu i grzywny dostał również pięcioletni zakaz publikowania treści w serwisach wideo albo w konkretnym serwisie YouTube. To też w- warto sprawdzić. Więc tego typu wyroki są bardzo ciekawie, ciekawe. Dokładnie jakby uderzają w te narzędzia, czy odbierają narzędzia sprawcom, za pomocą których tworzą, robią te złe, złe rzeczy. No i jeszcze w jaki sposób można, można walczyć? Właśnie um, utrudniać albo odcinać, albo zawstydzać wszystkich tych, którzy współpracują z, z twórcami patotreści, z patostreamerami. I, i tak się wydarzyło w przypadku na przykład LifeTube'a, który, który przez jakiś czas miał w swojej stajni Lorda Kruszwila, ale kiedy, kiedy Kruszwil zaczął, zaczął przeginać, naprawdę te treści, które robi Kruszwil, są obrzydliwe, są, są głupie, są totalnie beznadziejne. I to tłumaczenie ekipy Kruszwila, właściwie nie wiadomo, czy je brać poważnie, bo oni sami podkreślają, żeby nie brać powa- poważnie. A czy oświadczenie jest poważne? To, to znaczy, czy jeżeli typ ze szmatą na głowie yy, prosi, żeby traktować go poważnie jako, jako twórcę, albo tam ze skruchą coś obiecuje, to nie, ja nie wiem, czy on żartuje, czy nie, czy... Yy, mam wrażenie, że, że oświadczenie, które ekipa Kruszwila przygotowała, to jest jakaś... Yy, coś, co się ciężko ogląda. Ktoś, kto, kto ma gdzieś tutaj poukładane, yy, to, to albo uważa, że to są jacyś idioci, albo, albo mm, cynicznie wykorzystujący. Znaczy, chłopaki wiedzą dokładnie, co robią. Wiedzą, w którym momencie przegiąć, wiedzą dokładnie i, i sprawdzają, jak można daleko przekroczyć granice. Wiem też o filmach czy o projektach, które nie zostały zrealizowane, a które, a które chcieli, chcieli zrealizować e, tylko po to, żeby nabijać, nabijać wyświetlenia. I fajnie, że różnego rodzaju instytucje czy firmy, które, które mogą ich wspierać, się od nich e, odcinają i LifeTube wyrzucił ich ze swojej, ze swojej sieci. Jak sobie z tym poradzą, nie wiem. Również Facebook opowiada o swoich zmianach w, w algorytmach czy w ocenianiu treści. YouTube zaczyna reagować też na, na samym początku, no, przy pierwszym spotkaniu u Rzecznika Praw Obywatelskich właściwie przedstawiciel YouTube'a mówił, że oni nie są do końca przygotowani, nie mają procedur, nie mieli, to zjawisko patostreamingu było, było nowe, a teraz reagują, prawda? Już od dawna żaden live patostreamerów nie, w, nie wbija się na główną stronę na czasie. Ostatnio na czasie królowała taka ikonka tam rzeczy, które mogą ci się przydarzyć w szkole z taką bardzo chamską okładką z coverem, również została usunięta. Więc fajnie, powoli, powoli, mozolnie zaczyna się coś w tym kierunku dziać. Ja w dalszym ciągu, ja przez ten czas też od pierwszego spotkania u rzecznika, ale już też wcześniej w ramach też swojej działalności, odbyłem sporo spotkań i, i, i takich i wykładów, i konferencji, gdzie, gdzie również mogłem mówić i naświetlać ten problem, i poznawać stanowiska, i, i miałem okazję występować przed gronem nauczycieli. Niedawno występowałem przed y, młodzieżą z gimnazjów i, i liceów. Y, to było ciekawe obserwować ich reakcje, o to, jak potraf, potrafią ocenić. Y, I to było, to było ciekawe, że w większości y, patostreamerów oni znali i kojarzyli. Natomiast reakcja była, to był taki facepalm, nie? To nawet nie była radość, a fajne rzeczy robią i tak dalej. To jest też ciekawe, w którym momencie zmienia się jasna ocena rzeczywistości, tego, co jest żartem, a czego, czego co jest, co jest złem. Myślę, że gdzieś w wieku między jedenaście trzynaście lat to ta, ta zmiana następuje, czyli dzieci poniżej tego, tego, tego wieku, oni traktują te wszystkie rzeczy bardzo poważnie i nie potrafią rozróżnić satyry. Dzieciaki powyżej to gdzieś tam się tam jarają, bo to, bo to są dymy, jest, jest fajnie. I wiecie, i tutaj też dochodzi problem, kto, gdzie są rodzice, kto, kto kontroluje to, czym, czym zajmują, zajmują się dzieciaki. To też jest ważny i jest istotny element. Więc mówienie o tych rzeczach, uświadamianie i puszczanie tych informacji właśnie, nie wiem, na różnego rodzaju konferencjach, w telewizji, w mediach. Ten raport warto, żeby dotarł, opublikowany przez Biuro Rzecznika Praw Obywatelskich i Fundację Dajemy Dzieciom Siłę, żeby dotarł bardzo, bardzo szeroko. To, że gdzieś pojawiają się nawet wystąpienia, wiecie, o patostreamerach mówi się w telewizji. T V N dwadzieścia cztery, program taki jest Morozowskiego, nagle między, no wiemy, że to był taki Michałek, między polityką krajową, dużymi, ważnymi sprawami, nagle wchodzi temat patostreamerów. Miałem wrażenie, że Pozostali uczestnicy tej rozmowy w ogóle ani pan redaktor, ani pan profesor nie bardzo wiedzieli, o czym rozmawiamy, jaki jest aktualny status, ale okej, poszło w świat, prawda? Są tam jakieś kolejne małe cegiełki, które, które utrudnią popularyzację treści. Bo właściwie w tej, w tej całej takiej, takiej moim wyobrażeniu walki z patotreściami, to właśnie mieć na uwadze, że zbytnie zapędzenie się, cenzurowanie treści, usuwanie takie z automatu jest złe, niedobre dla całej społeczności internetowej, dla wolności słowa i tych wszystkich waż- ważnych rzeczy. Tego typu działania powinny być jasno określone, jasno opisane, żeby każdy, nawet, nawet jakby ofiara, której została część, treść usunięta, wiedziała dokład, dokładnie za co. Zresztą swoją drogą teraz został wytoczony proces między Panoptykon kontra Facebook za usunięcie jednego fanpage'a, który dotyczył edukacji narkotyków. Więc te, te działania takie cenzurujące internet są bardzo, bardzo niebezpieczne. Trzeba z nimi ostrożnie postępować. Natomiast w tej mojej działce mediów, marketingów, e, ciśnięcie ty, te, tych firm i, i, i tych działań, które, które ułatwiają zarabianie, super, uważam, że przynosi efekty. To znaczy wielu influencerów już wcześniejszych, czy tych, którzy prze, przeginali z treściami, czy tam Gimper, czy Isamu, e, gdzieś tam musieli złagodzić. W dalszym ciągu to, to są jeszcze takie dalekie rzeczy od ideału, ale to też jakby nie zbawiajmy, nie zbawiajmy świata, ale chcę zwrócić uwagę na pewien mechanizm, nie? W którymś momencie ci twórcy musieli sobie wykalkulować. Ci, którzy mają łeb, łeb na karku, nie? Albo cisnę te hardkorowe, hardkorowe treści yy, i jestem sam takim rebel wojownikiem i żadna firma do mnie nie, przyjmie, nie przyjdzie, albo kiedy chcę współpracować z firmami, to muszę jednak troszeczkę, troszeczkę zwolnić. Bo nam, jako takim świadomym obywatelom internetu, polecam działanie, polecam zgłaszanie filmów, które u, u, uznajemy za, e, za to, że przeginają w, którą, w, w którąś stronę, za to, że są obraźliwe, za to, że uprzedmiotawiają kobiety albo gdzieś tam epatują seksualnością. Gdzieś tam dbajmy o to nasze, nasze, nasze własne podwórko. I tutaj LifeTube, okej, super się zachował, trochę przyciśnięty do muru, ale, ale okej. Obserwując rozwój Fame M M A, tam również widzę, że w dalszym ciągu firmy bardzo, bardzo ostrożnie podchodzą do tego typu mm, inicjatywy. W dalszym ciągu w Fame M M A nic się nie zmieniło, czyli w dalszym ciągu walkami wieczoru są walki patostreamerów czy między twórców pa-, pa-, patotreści. I taką sobie drogę wybrali organizatorzy, spoko. Chociaż przyznam, że te tłumaczenia, ach, bo tam Link Master tam to robi zawsze show, jest taka kontrowersyjna, no wiadomo, no spoko, ale ją niestety promujecie i mam wrażenie, że jak obserwuję te wywiady, to albo organizatorzy traktują dziennikarza albo odbiorców jako, jako idiotów. Przecież wszyscy wiemy, po co zaprasza się patostreamerów. Z tym, że taki byt jak Fame M M A jest pewną taką wypadkową rynku. Ja rozumiem jakby funkcjonowanie i, i wcale jestem również daleki od tego, żeby zakazać działalności Fame M M A. Zresztą nie ma powodów. Ktoś chce się nawalać, w, bić w walce, spoko. Natomiast w dalszym ciągu wstyd polskiemu internetowi przynosi to, że ich cała promocja, ich całe szaleństwo jest oparte na, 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 na wykorzystywaniu patostreamerów. No i okej, wybrali sobie taką drogę. Prawdopodobnie po jakimś czasie zrezygnują z patostreamerów, kiedy, kiedy do, dojdą do jakiegoś poziomu i ich tam wywalą, nie będą potrzebni i będą sięgali po e, e, celebrytów lub, lub wannabe celebrytów. Do tego czasu mam nadzieję, że żaden normalny sponsor się tam nie, nie pojawi. W dalszym ciągu pojawiają się jakieś tam zakłady bukmacherskie i jakieś tam niewielkie firmy, ale jakiś tam Play, Orange, nie wiem, Red Bull nigdy na tego typu rzeczach z patostreamerami, mam nadzieję, się nie pojawi i dopóki tam będą patostreamerzy, to ja również będę zgłaszał tego typu albo zadawał pytania, jakie wartości wasza firma, która wspiera dany event, czy takiego patostreamera niesie, niesie za sobą, bo zobaczcie, co, to, co, co ten człowiek robił, to, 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 to i to i tam. Szoty przecież do, dostarczają wielu, wielu dowodów. I kolejna cieka- ciekawa sprawa z, takie, z takiego rynku, tipanddonation, e, prawda? Dwa kliknięcia i mogę sobie właściwie odpalić na swoim kanale e, donacje od, e, od tych, którzy, którzy, którzy chcą mi wpłacić pieniądze. E, no i taka firma sobie, sobie funkcjonuje. Co ciekawe, też niedawno była sponsorem czy patronem regat youtuberów piątej edycji, super, ale jednocześnie z tipanddonation korzystają właśnie patostreamerzy. I tak się zastanawiam. Otwarte pytanie do Tip and, Tip and Donation, czy jakoś tam nie mają takiego jakiegoś wstydu, jakiegoś poczucia, że jednak przyczyniają się do rozwoju patostreamingu w Polsce, jakby udostępniają tym, tym, tym ludziom te, te narzędzia, przecież tam jednym klikiem i mogliby ich tam pozbawić tego typu działalności, więc gdzieś tam ta chęć zysku chyba bierze górę. Szkoda, zwłaszcza że mówię, gdzieś tam ta firma gdzieś tam pojawia się na, również na innej przestrzeni medialnej, czy, czy na innych imprezach, gdzie są normalni, normalni twórcy. Oczywiście można by dyskutować, że przecież i przestępcy też korzystają z kart kredytowych i, i tak dalej, ale w wielu przypadkach, już tak skalując, w wielu przypadkach niektóre państwa nakładają sankcje na, na banki, kiedy, kiedy dochodzi do jakiegoś konfliktu między, między krajem, z którym są skonfliktowane, skonfliktowane, tak? Prawda? Albo przejmują konta mm, przywódców różnych państw w wielu krajach po to, żeby ich zmusić do, do jakiejś tam kapitulacji albo żeby ograniczyć ich, ich działania. I tu uważam, że, że tego typu tip and donation albo tego typu firmy, wszelkiego rodzaju sponsorzy, partnerzy, którzy tak naprawdę pomagają patostreamerom, patoinfluencerom stać się gwiazdami, powinni jakoś tam zewrzeć, zewrzeć szyki i polecam wam, nam, jako społeczności, jako internautów, żebyśmy dbali właśnie o tą taką przestrzeń publiczną i jakoś tam im uprzykrzali życie do momentu, kiedy się nie zmienią. Też zastanawiam się, jaka będzie przyszłość patoinfluencerów. Niektórzy gdzieś tam w tym swoim... Niektórym tak się życie potoczyło, że nie potrafią inaczej. Prawda? I, inaczej działać, być tam gwiazdą, obrażać, funkcjonować tego typu treści. Są inne sposoby na zarabianie pieniędzy, podpowiadam. Być może za jakiś czas, za, za, za parę lat, może któryś z patoinfluencerów będzie w stanie po tej jasnej, jaśniejszej stronie będzie opowiadał, jakie to złe rzeczy robił, jakie niesie to za sobą konsekwencje. Zresztą tak się dzieje w przypadku, nie wiem, byłych narkomanów, którzy, e, którzy teraz e, uczą e, ludzi, że narkotyki są złe, byli przestępcy, uczą młodzież, jak nie trafić do więzienia. To się, to się dzieje. Na razie e, z dobrych rzeczy, które robią patostreamerzy, to jest informacja, że na czas przygotowań do walki Fame M M A ktoś tam przestał pić albo trochę mniej przeklina. To jest jeszcze trochę za mało, żeby, <laughs> żeby y, zbierać, zbierać laury, no ale może, może coś, coś się w tym kierunku y, dzieje. W każdym razie w mojej branży będę non-stop cisnął, y, żeby utrudniać życie patostreamerom, odcinać ich od, od pieniędzy, monitorować działania policji, prokuratury, zgłaszać. Pojawi się jeszcze temat Trusted Flags. To jest też ciekawa rzecz. Na YouTubie jest ikonka tam zgłoś, nie? I można tam zgłosić przemoc i tak dalej. Ale są instytucje i są organizacje pozarządowe, których to zgłoszenie i flaga jest silniejsza. I z takiego raportu YouTube'owego wynika, że wiele usuniętych filmów albo reakcji właśnie zaczęło się od takiej Trusted Flags. I tak na YouTubie ktoś to potem ocenia. Natomiast trafia to na, kolej, na kolejkę wyżej. Co myślicie o takim pomyśle, żeby tego typu siłę Trusted Flags, takiego, takiego mocnego zgłoszenia, mogli otrzymać niektórzy twórcy treści, odpowiedzialni, albo, albo gdzieś tam właśnie, nie wiem jaka to jest lista, lista organizacji, żeby tą taką obywatelską policję, obywatelski taki, taki ruch jeszcze, jeszcze zwiększyć, żeby on był jeszcze bardziej, bardziej aktywny.
Tylko tu jest oczywiście niebezpieczeństwo, żeby ta siła, ta potencjalna władza nie odbiła komuś do, do, do głowy i, pomyśl, i tak sobie pomyślałem, że może dobrym pomysłem byłoby faktycznie tę e, możliwość zgłoszenia, te trusted flags e, rozdać e, iluś tam twórcom, e, twórcom sieci, ale żeby nikt o tym nie wiedział. Żeby inni widzowie, żeby inni, inni ludzie nie wiedzieli, że ktoś taki dysponuje taką trusted flags, żeby to się nie zmieniło właśnie taką, ej, to jest ten, zgłoś go, zgłoś go i tak dalej. No to, to, może, to może być ciekawe. Odsyłam do raportu. Polecam, poczytajcie, podeślijcie tym, którzy nic nie wiedzą o, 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 o patotreściach. To jest raport, który naprawdę świetnie wprowadza w temat, jest niedługi, pokazujący skalę zjawiska i tym, jak rozpoznawać i jak, i jak walczyć. No i co, śledzimy dalej rozwój albo nierozwój kanału Kruszwila, marki i firmy, które, które ich wspierają, Fame M M A, czy zmądrzeje, czy nie. No i tak ogarniajmy tą naszą przestrzeń publiczną. Sami w niej będziemy się przecież tutaj taplać. Dobrego dnia tymczasem. Trzymajcie się.